Witam serdecznie w kolejnym filmie na Akcjach Świata. Jak co tydzień analiza 6 spółek przed nadchodzącym tygodniem. To, co może być dobrą okazją do kupna bądź rozegrania. Zapraszam. A zaczniemy sobie dzisiaj od LPP, które z przyjemnością na zielony kolor mogę pomalować. Po zamknięciu się w tym tygodniu powyżej tej bandy, która nas tutaj trzymała. No ruch taki tutaj nieprzyjemna świeca dzienna, prawda? Tutaj już podaż, no ale wiadomo, tutaj okolice szczytów, znaczy w ogóle nowy szczyt 52-tygodniowy, all time high jeszcze tutaj bardziej w tym miejscu jest, także troszkę zostało jeszcze do dobicia. Natomiast mamy bardzo fajny trend wzrostowy, który tutaj nas wyciągnął. Byliśmy 11 września wyprzedani, tak? Czyli ten ruch, który nas wyciągnął ponad świecę, spowodował, że byliśmy wyprzedani powyżej 70 na RSI dziennym. No i mamy tutaj podaż, ruch do dołu. No prawdopodobnie w tym tygodniu teraz nadchodzącym, przez to też, że właśnie jesteśmy przegrzani, dobrze będzie zejść tutaj właśnie, kurczę, aż tak nie chciałem, chciałem Ctrl Z zrobić do tego. O. Znaczy tutaj powoli sobie zejdziemy i może nawet chwilę pobędziemy i taki ruch byłby super dla mnie jako akcjonariusza LPP, także też pamiętajcie, że ja mam akcję LPP aktualnie. No i ta cena teraz dopiero zaczyna, no dobija już do tej takiej fair value mojej, czyli takiej ceny, gdzie uważam, że LPP jest tak warte, tak jakby w ujęciu rozwoju, poza jakby przewagami branżowymi, tak, czyli tylko patrząc na perspektywy rozwojowe, czyli na te takie same liczbowe, powiedzmy na liczbową wycenę, tak, tak jak macie to na Guru Focus, to ta, której ja używam, no to sugeruję, że właśnie tutaj jest to miejsce na ten moment. No i liczymy właśnie na to, że tutaj tę konsolidację złapiemy w przyszłym tygodniu, tak, że tutaj będziemy mogli się w tych miejscach na przykład dołączać do ruchu. No i tutaj myślę na wykres miesięczny będzie fajnie spojrzeć, bo z takiego tutaj trendu bocznego, który od no, listopada czy grudnia 23 roku jeszcze trwa tak naprawdę, prawda, tutaj takie ruchy. No i że tutaj w końcu nastąpi to wybicie, tak, wybicie z tej konsolidacji. Wiadomo, czy Google, czy Amazon też miały takie okresy, że tam w 22 czy 21 dobijali do jakichś poziomów, które 3 lata później też były, no ale tutaj po prostu te wyceny w tych spółkach amerykańskich nie miały sensu. Ja osobiście nie analizowałem tutaj tych momentów, jeżeli chodzi o wskaźniki takie klasyczne, tam jakieś cena zysku i tak dalej, więc nie wiem. Analizowałem bardziej już tutaj podwyjście z tych poziomów, gdzie wchodziłem w pozycję, no i bardzo fajny ruch złapałem, ale na razie LPP dalej trzymam, niedługo też wyniki, pod koniec września bodajże, a tutaj nawet mam napisane za 2 tygodnie dokładnie. I po prostu będę zerkał, no bo jeżeli dalej spółka się będzie fajnie rozwijać, to ją będę trzymał. No ale technicznie mówię, że tu może być właśnie fajne miejsce na dołączenie do takiego ruchu bardzo gwałtownego. Także to też nie jest tak, że to jest pewnik, no bo jak sobie zerkniemy właśnie na te dolne części, czyli te 13,5, no to taki ruch, prawda, nie wygląda dziwnie, gdybyśmy w następne 2 miesiące jednak odbili się od tej bandy i spadli. No tylko, że tutaj właśnie po dobiciu ostatnio do tej bandy ostro nas właśnie zrzuciło i to było dobre miejsce na zejście, także trzeba obserwować, czy ta strefa nie puści. Daily sugeruje, że niby może, tak, bo jesteśmy wyprzedani i tutaj też tak nie zamknęliśmy się jakoś bardzo powyżej tej strefy, no ale ja jestem po prostu dobrej wiary, bo to jest jakościowa spółka, no i dodając po prostu ten aspekt fundamentalny jeszcze jakoś, wiesz, jakiś tam hardy technik po prostu będzie obserwował, jak ta strefa tutaj zareaguje, no i jak najbardziej ma rację, bo tutaj jak sobie na przykład przybliżymy na tą ostatnią próbę wejścia, no to gdybym Wam zasunął tę świecę do boku, tak, czyli byśmy Akurat napis LPP mi wtedy zasłania. Może jak rozciągnę, to wam no średnio to będzie widać, tak? Ale chodzi mi o te świece tutaj. Czyli najpierw mieliśmy świecę te tutaj, 17 february, czyli luty, gdzie zamknęliśmy się powyżej, a następnie właśnie zrobiliśmy wjazd i wystrzał, by go potem utracić. Także też dziwnie to trochę wygląda. Gdybym wtedy to rozgrywał, to pewnie dałbym się na to złapać i <laughs> pewnie by mnie pociągnęło mocno w dół. Czy teraz się tak stanie? Oczywiście nie wiem, nie przewidujemy przyszłości, natomiast zwracam uwagę po prostu też, żeby rozważnie do tego podchodzić, bo tak samo, prawda, tygodniowo mamy bardzo fajny uptrend, który też zawsze mógłby szukać jakiegoś zejścia o 50%, no bo to po prostu by wyglądało naturalnie, tak jak czytamy te wykresy. Więc miejmy nadzieję, że ta strefa jest mocna i pod taką tezę totalnego wybicia ekspansji uda nam się tutaj po prostu wytrzymać z tą strefą, żeby już nie wracać do niej, no bo to jest jednak, jakby nie patrzeć, to prawie ponad 3,5-letnia, prawie 4-letnia konsolidacja i na razie dobrej myśli jestem na LPP. Będziemy obserwować w tym tygodniu. Gdyby się działo coś też gwałtownego, to pewnie w odcinku w przyszłym tygodniu sobie tutaj to omówimy. Była też prośba o PZU, także się tutaj przyglądamy tej spółce. Mamy tutaj takie dwie strefy, chociaż no, ona aż tak mocno do góry czy do dołu się nie porusza, tak? To jest taki nasz polski blue chip z dużą dywidendą, który nie jest taki łatwy do wchodzenia, powiedzmy technicznie wychodzenia, no bo to nie jest spółka wzrostowa. Nie jest w moim stylu, ale była prośba, więc zerkniemy, bo też nie jest to jakaś zła pozycja. No generalnie tutaj mieliśmy trend wzrostowy na tygodniówce, który został oddany. Dalej próba zresetowania tego w taki uptrend tutaj, tak? Czyli już od tego spadku mamy ruch do góry. Być może ponownie wrócimy w te 60, poniżej 61 delikatnie. No i próba będzie odwrócenia tego w daily uptrend. Jeśli się nie uda, czyli zrobimy coś takiego, no to lądujemy w strefie, która jest dość szeroka, można powiedzieć. Na RSI jesteśmy w połowie, także tu jest miejsce do spadków i do wzrostu, jeśli chodzi o tygodniówkę. Natomiast no, warto oddalić zawsze. When in doubt, zoom out, czyli kiedy masz wątpliwości, oddal. No i tu widzimy, że względem średniej 12-miesięcznej troszkę jeszcze jesteśmy oddaleni. Widzimy, że ten ruch miesięczny, no tak wybrzusza się tutaj, jakby chciał troszkę właśnie zejść w tę strefę. No i niewykluczone, że właśnie przed nami krótka jakaś konsolidacja miesięczna w okolice 60 i wtedy by ta strefa mogła podgonić. I znowu tak jak tutaj mieliśmy, czy tutaj, czy tutaj, tak? No najbardziej to tutaj i tutaj, tak? Bo tu mieliśmy takie reakcje po prostu tuż przy tej średniej. Nie wygląda to źle, natomiast warto pamiętać właśnie, że to RSI miesięczne jest bardzo mocno przegrzane jak na tę spółkę. Byliśmy tutaj w okolicach października 24 na poziomach 44, a tutaj parę miesięcy ostatnich ponad 70. Teraz delikatnie właśnie schodzimy, tak jak ten ruch.
No i właśnie tutaj, gdybyśmy mieli sobie zejść, to akurat byśmy też na RSI mogli sobie zrobić miejsce na jakieś odetchnięcie, powiedzmy, i dopiero kontynuację ruchu do góry. Gdybyśmy mieli lecieć, no to i te strefy tak podgonią, tak? No to tutaj też ta strefa już naprawdę fajnie wygląda na dobieranie, bo też tutaj ta świeca to niewiele mówi na miesięcznym. Jak sobie weźmiemy tygodniówkę, to widać, że to jest taki pierwszy szczyt po tutaj tym okresie takiej, no nie powiedziałbym boczniaka, tak, ale takiej niemrawości tego PZU. Także no gdyby spadało tutaj w 52, 55, 50, to już na pewno byłaby fajna, fajna okazja, bo widzicie, że te poziomy no tutaj już testowane były. Tutaj oczywiście ten 7 kwietnia nieszczęsny, ale ogólnie myślę, że gdyby nie było tych taryf, to no tutaj widać, że trzymało to poziom. No i jeżeli byśmy mieli to stestować, no to też tutaj po prostu pod tę tezę, że jesteśmy w trendzie miesięcznym wzrostowym, że spółka, giełda są w hossie i tak dalej, no tylko właśnie tutaj na tę konsolidację uważać. Także szukajmy tego zejścia na PZU albo w ten rejon, albo w ten rejon, no i wtedy będziemy mogli mówić o takim naturalnym, no tutaj z uwzględnieniem tego, tak, higher low, o takim higher low, nie wiem, jak odmienić angielskie słowo po polsku, ale żeby po prostu można było szukać tego entry tutaj albo tutaj. No i była też prośba o Wittchen. Czyta się Wittchen, nie Wittchen. Też kiedyś czytałem Wittchen, ale to jest polska firma i właściciele, założyciele Polacy z nazwiskiem Wittchen, proszę by tak czytać. Tak jest poprawnie. Co tutaj? Tutaj widzę podobieństwo trochę do AMD, takie sentymentowe zejście ze szczytów, taki długi. Tutaj widzicie w ogóle, jak po sznurku idzie, tak, ale to wiecie, to są tylko rysunki. Ale chodzi mi, że to zejście AMD, tę strefę właśnie, podobnie jak Wittchen, poskutkowało tym, że później był wystrzał na AMD. No i my teraz dochodzimy trochę później, tutaj tak naprawdę dotykamy tej strefy, widzimy, że strefa zaczyna reagować. Ja nie mówię, że Wittchen to jest spółka pokroju AMD, absolutnie, bo fundamenty w niej są, no jakie są, tak? Tutaj, żeby nie obrażać czyjejś tezy inwestycyjnej, no ale no nie są jakieś zadowalające te fundamenty. Mamy RSI tygodniowe wyprzedane, też jesteśmy na okolicach 30, jest reakcja, no ale mamy taki, wiecie, długi, długi po prostu ten trend spadkowy, tak? I jeżeli tutaj byśmy zaatakowali, to może byłaby szansa na powrót. No generalnie pomiędzy tymi dwoma bandami od dzisiaj, gdzie mamy te 17 zł, tak, to jest ruch do złapania w okolicach 15%, więc myślę, że fajna propozycja, no ale nikomu, oczywiście to wszystko nie jest porada inwestycyjna, bo ja nie jestem doradcą, tylko sobie mówimy o wykresach, ale no nie proponowałbym tu raczej nic innego niż pod kątem trade'u, więc nie wiem, czy to też było pytanie pod kątem takim long-termowym. Jeśli tak, jeśli osoba, która pytała, czy osoby, które pytały, wierzą w jakieś odbicie, tak, czy jak Lululemon, czy Nike, to proszę bardzo, ale to po pierwsze trochę potrwa, a po drugie no trzeba to dokładnie przeanalizować, się zastanowić, czy chcemy w coś takiego wchodzić. Tak jak mówiłem, tutaj te szczyty, ten okres tutaj 22 początek do końca, w zasadzie cały 22 tutaj trzymaliśmy ten poziom, no ale później po tym rajdzie, tam wyżej nawet nie wchodzę na razie, mieliśmy problemy, wszystkie średnie są utracone. Jak przełączymy się na wykres miesięczny, no to niby jeszcze trochę tego miejsca do spadku jest, tak, ale to na tym RSI Jesteśmy na 36, więc czy widzicie tutaj wedle tego niższy zjazd niż chociażby do tych tutaj 14,50, gdzie ta strefa się kończy? No chyba nie, więc jakiś tutaj powiedzmy stop loss jest widoczny, gdybyśmy tę strefę tracili. Także tak wygląda ten Wittchen. No i się sam złapałem, powiedziałem Wittchen. Się skupiłem, żeby wam powiedzieć Wittchen. No nieistotne, w każdym razie byliśmy oversold. No i zaczyna się ten ruch na RSI kierować do góry. No pytanie, ile tutaj też spekulantów, bo jeżeli trochę spekulantów tutaj wejdzie na pokład, to myślę, że łatwo wszystkim będzie tego trade'a zrobić i tutaj w okolicach 19,50 ludzie będą opuszczać pokład łódki z powiedzmy nazwą Wittchen. Także tak to wygląda. No generalnie wielka prośba, żeby zawsze uważać na te fundamenty. Ja osobiście nie dotknąłbym tego nawet przez coś, bo to się mówię, ten biznes się bardziej zwija niż rozwija i to jest absolutnie nie w moim stylu. Natomiast tak jak mówiłem, już się powtarzam chyba trzeci raz, no technicznie to wygląda ok, no tutaj już są te poziomy, tak jak to AMD, czy nie wiem, Novo Nordisk też podobnie. Jak spojrzymy na wykres miesięczny, no jakby widać, że to jest to zejście, tak? Zejście do tej strefy, która kiedyś trzymała parę lat temu. Ktoś powie, że to jest cena z wehikułu czasu i on ją bierze, także myślę, że każdy może to sobie rozegrać po swojemu, tak, czyli podsumowując od 17,40 do 14,50 to jest ta strefa, a nad nami opór od 19,50 do niecałe 22 zł na Bitcoin.
Niniejszy materiał nie stanowi porady finansowej. Inwestowanie wiąże się z ryzykiem, a każdy inwestor powinien dostosować swoje decyzje do indywidualnych okoliczności. Film ma charakter wyłącznie edukacyjny i nie należy go traktować jako rekomendacji inwestycyjnej. Inwestuj odpowiedzialnie po uprzednio przeprowadzonej analizie ryzyka.
Przechodząc za Wielki Ocean, lądujemy na wykresie Amazona. Tutaj tak naprawdę cóż, też disclaimer, że ja tam jakąś pozycję mam na Amazona, tylko po tym jak myślałem, że utracimy tę strefę gdzie i otworzyłem sobie puty, no to zostałem praktycznie już prawdopodobnie wyczyszczony z nich, bo za tydzień się kończą. Natomiast jeżeli chodzi o sam wykres, to właśnie byki bardzo mocne na tym Amazonie. Jak sobie zobaczymy na wykres dzienny od tego spadku, no to no widać ten trend wzrostowy, prawda? Teraz znowu wchodzimy w tę strefę. Mamy tutaj jeszcze sporo miejsca do powiedzmy tej linii utraty wszystkiego, tam 222 dolary, także jeszcze jesteśmy daleko. Wygląda to dobrze, jest dużo miejsca na RSI czy dziennym, czy tygodniowym, strefa pod nami, średnie miesięczne powoli nadganiają. Generalnie wiecie, no, jeżeli śledzicie rynek amerykański właśnie, to wiecie, że Amazon tak trochę do tyłu laguje. Właśnie tutaj to jest to, co mówiłem w kontekście LPP, tak, że on trochę za szybko wszedł na te poziomy 160, 170 i potem tam gdzieś się w nich zakresie bujał, ale to tak tylko anegdotycznie, właśnie nawiązując w formie analogii do LPP. No i tutaj też jest kwestia tego, że mamy bardzo duży ruch na miesięcznicy. No i zrobiliśmy sobie tutaj te dołki jeszcze na 211 około dolarach. No tam, jeżeli to byśmy utracili, to to by był sygnał, że nawet może w kierunku właśnie strefy 190, 183 ponownie w formie konsolidacji byśmy się zbierali, ale osobiście nie wiem, czy się na to zapowiada. Tutaj taka nie do końca ładna świeca, odwrócony taki hammer. No i co? I obserwować przede wszystkim dalej. Halo?
O, jesteśmy. Obserwować też średnie, bo na przykład średnia 200-dzienna się zbliża właśnie tak samo jak ta 12-miesięczna, w okolicach 211. Na RSI nie byliśmy przegrzani, więc nie udało się też szczytów nowych, co tutaj wyznaczyć. Myślę, że do tego potrzebowałby Amazon właśnie jakiegoś większego ruchu. Ale long termowo spółka bezpieczna, tak? Wszyscy powiedzmy lubiący takie value big techy, no to tam w nią inwestują, mówią, że to jest najlepszy bet z Mag 7 i tak dalej. No jeśli tak macie taką tezę i zastanawiacie się po prostu, czy to, że rynki są na szczytach, że Nasdaq jest na szczytach historycznych, czy to powoduje, że nie powinniście dokupywać Amazona? No według mnie niekoniecznie dalej, tutaj byki walczą, tu jest fajna strefa. Wiadomo, nie ładujcie tutaj, nie otwierajcie pozycji może all in, jeśli chcecie zarobić w krótkim terminie, natomiast po prostu oglądajcie wykres, patrzcie, gdzie są te wartości, gdzie są te chociażby średnie właśnie, o których mówiłem, patrzcie na to RSI, że jest miejsce. No i pamiętajcie, że na tym miesięcznym chcemy te 212 przede wszystkim utrzymać. Co dalej, co dalej? Teraz Adobe po wynikach, też na waszą prośbę jeszcze w sumie przed wynikami, ale byliście pewnie ciekawi, jak tutaj po wynikach zareagujemy i zareagowaliśmy po pierwsze nijak, bo w sumie najpierw tam był ruch wzrostowy, ale potem nas znowu sprowadziło do parteru. Sentyment na tych spółkach software'owych, czy na Adobe, czy na Salesforce i tak dalej, no jest, leży, AI, narracja, kwitnie, chipy, data centery i tak dalej, wszystko to jest sexy, trendy, a software po prostu leży. No ale jak sobie tutaj popatrzymy, no to wchodzimy w strefę, gdzie zaczynaliśmy powiedzmy wyznaczać ją od tych szczytów w 19 roku, później w covidzie tutaj była reakcja, później także też w 22 roku czy w 23. Wielokrotnie testowana, na dobre nie utracona już nigdy po covidzie, tutaj tylko jakiś malutki epizodzik. Czy możemy zejść niżej? Oczywiście, że tak, sentyment jest dalej zły i taka kontynuacja no, może nastąpić. Jeżeli chodzi o krótkoterminowy trade, to też właśnie, kurczę, przez to, że ten Adobe tak spadł, to się naprawdę ciężko przybliża. Dlaczego krótkoterminowy trade może nie być dobrym pomysłem? Bo jak widzicie, tu są dołki z kwietnia, a byliśmy już niżej, przebiliśmy te dołki kwietniowe. Kurs tutaj nie reagował tuż nad, tylko jeszcze niżej, także to może sugerować, że jeszcze jakieś tam zejście będzie. Możecie patrzeć na przykład na te dołki, jeżeli chcecie tu przetradować, tak, i wchodzić powiedzmy tu przy jakiejś pierwszej reakcji stop loss na te dołki, no można, tak, można, tylko no po co tradować do góry spółkę, która jest zbita po prostu jak pies sentymentem. No, jeżeli chcecie budować pozycję właśnie też po odbicie, że jednak to jest lider swojej branży i tak dalej, no to tutaj naprawdę jest super miejsce, żeby zacząć to robić. No po prostu, oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, ponownie powiem, ale no popatrzcie sobie na wykres historyczny, tak, tu jest zawsze to wsparcie, spółka w międzyczasie ile pieniędzy, ile cashflow'u wygenerowała i tak dalej. Także Adobe strefę ma od tam 337 powiedzmy dolarów do 290. No i nawet w takim średnim terminie, jakbyście tu kupili akcję, no to wsparcie nad nami jest nawet, powiedziałbym, 30%, 31%, tak tutaj Tutaj mamy taką strefę właśnie, która tu czy wyciągała, tu była oporem, tu wyciągała. Co w ogóle próbowała wyciągać, ale jej się nie udało, a później oporem już jej się udało być, tak, bo to już zbity sentyment. Także tak to wygląda. Adobe, zależy, czego szukacie, tak? Jeśli krótkoterminowych wrażeń, niekoniecznie, ale jeśli gracie pod long term i takie odwrócenie tego sentymentu i taki naprawdę właśnie, tak jak mówiłem, long term, no to poziom jest fajny. Na koniec zostawiłem Mastercarda. Jakoś tak dzisiaj dużo jakości albo może po prostu jakichś takich wyjadaczy starych, niekoniecznie spółek mega wzrostowych, no bo o Witchenie nie powiem, czy to jest spółka wzrostowa, czy jakościowa aktualnie. No i właśnie ten Mastercard mamy tutaj przebicie fajne w miesięcznym, przepraszam, w tygodniowym trendzie wzrostowym i tutaj testowanie tego obszaru, który od 563 do około 580 dolarów. Uprzednio tutaj jako opór, wielokrotnie tutaj też próba zbicia, tak, ale udało się to przebić. No i teraz tutaj wracamy na te poziomy. Na co patrzeć? Na RSI jeszcze to miejsce jest do rośnięcia. Na daily tutaj no był taki ruch do dołu, tak, wyprzedanie. No i teraz z tych dołków chcielibyśmy to odwrócić w daily uptrend. Czy do tego wykorzystać wejście w tę strefę? No byłoby to logiczne i fajne z perspektywy wejścia, gdyby ktoś chciał sobie Mastercarda dobrać do jakiegoś długoterminowego portfolio na przykład, no to tutaj te 575 myślę fajnie wygląda. Tutaj takie jakieś poziomy, gdzie było skupowane, a potem też taki mini, mini opór i potem mini wsparcie, ale to już tak tylko dodatkowo. Nie mówię o dokładnych poziomach, każdy sobie myślę może ocenić. Natomiast właśnie tutaj jest fajna, fajna propozycja. No gdybyśmy musieli schodzić do strefy, oczywiście nie będzie to tak dobra propozycja jak tutaj w czerwcu, no ale ta średnia zawsze będzie gonić Mastercard, tak, czy tak często do niej wraca, jak sobie popatrzymy? No średnio co ile? Co pół roku tak naprawdę, więc jeżeli dalej wierzymy w hossę i mamy na uwadze, że i w kwietniu, i w czerwcu już dotknęliśmy, tutaj, że kurs dotknął 12-miesięcznej średniej, no to jeżeli tutaj po 6, 7, 8 miesięcy trzeba, przepraszam, czekać na kolejne zejście, no to jeszcze możemy poczekać, tak, że to może nastąpić tu czy tu, więc to niekoniecznie jest zła propozycja, jeśli wierzymy w tego Mastercarda. Też jeszcze delikatne zejście w dół zejdzie nam na RSI do tych poziomów <clears throat> tutaj, przepraszam, w okolicach 60, gdzie widzimy ten stok, ta spółka ostatnio, no w ostatnich 2 latach tak naprawdę niżej niż 60 nie schodzi, no bo to jednak jest mocarna spółka, duopol na rynku kart płatniczych, przetwarzania płatności i tak dalej. Także to jest ostatnia propozycja na dzisiaj, ten Mastercard, gdyby właśnie miał tutaj schodzić w te okolice, jeśli tylko wykres się załaduje. Gdyby ponownie miał schodzić te 570, 580, tak, no tutaj parę dni temu była super okazja, ale ona tak się gwałtownym ruchem tutaj pojawiła, a Mastercard się rzadko kiedy gwałtownie porusza, czy tak jak widzę, tak, że gdyby tutaj coś było, no to to też jest jakaś tam Propozycja oczywiście do rozważenia. W tym materiale to na tyle. Omówiliśmy sobie 6 spółek. Jeżeli Wam się podobało, zapraszam bardzo serdecznie do polajkowania wideo, do zostawienia subskrypcji, żeby nie przegapić następnych materiałów, bo tutaj co tydzień sobie te spółeczki omawiamy, ale też są czasami materiały pomiędzy z podsumowaniem miesiąca, jak mi idzie, z moimi inwestycjami i tak dalej. No ale przede wszystkim zachęcam do zostawienia propozycji. Napiszcie w komentarzu, jaka spółka wydaje Wam się atrakcyjna, albo dlaczego jakaś spółka może być fajna do rozważenia za tydzień, tak? Czy coś ma wyniki, czy coś właśnie się zbliża do jakichś poziomów. Śmiało piszcie, przejrzę. No i jeśli będzie to fajna jakaś propozycja, to tak jak dzisiaj wśród moich też i wasze, żebyśmy sobie razem mogli tworzyć fajny tutaj content do miłego przyglądania w weekend, kiedy na giełdzie spokój. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, hej!